Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gramy w House Designer. Kurczę, do roboty trzeba się wziąć. Widzicie, tutaj będziemy mieć kolejny pokój do sprzątania. Najpierw, kurczę, wyrzucę wszystkie niepotrzebne. Tutaj jakieś śmieci w ogóle. Cyk, cyk, cyk. Tutaj jakieś, w ogóle jakiś syf tu jest. No o, o. Tutaj jakieś, nie wiem, co oni tu robili w tym domu, ale to jest chyba mało istotne. Nie? Okej. Czyli więcej prac już nie. Gdzie to jest jeszcze? O, tu. Ja nawet nie widziałem. Hm. Dobra, zaraz sprzedam to, bo to moment. Chwila, kurde, no nie rozerwę się. To też będzie na sprzedaż, to też. I to też, okej. To też, to też. To też. I to też. No i teraz można się wziąć do roboty. Kurczę, widzowie, o. Tapeta styl Japonii, kurde. Mhm. Okej. To jakie ty chcesz? No, fajnie masz. No ty sobie gościu chyba jakieś jaja robisz w tym momencie. Ty chcesz takie coś mieć tutaj u siebie.
No chyba gościu się coś pogrzało. Gdzie ja to mogę ci tu dać? Chyba tu, okej. I masz tutaj ten pokój. Niech to będzie pewnie salon, nie zdając życia. To też ma być styl Japonii. Nie mogę. No. Co ty sobie tu, gościu, wymyślisz? Dwie takie te lampy chcesz, gościu. Masz. Dywan, tak, dywan, dywan. Jeden dywan, to ja ci go postawię tutaj. Ten dywan. Poczekaj moment. Co ty chcesz? Okej. A ten stolik postaram się dać tu. No. O. Co, co to się stanęło z tym? Zaraz, widzowie, wszystko się naprawi. O, cyk. I patrz, tutaj zrobione już. Mm. Ten stół ci, gościu, ten stolik, to ci go dam tu. No i teraz jest dobrze. I, i, i co ty chcesz, gościu, jeszcze? I takie coś tak. Jedną chcesz. Gdzie ci ja ją dam? Tu w rogu może? Nie, tą jedną. Dobra, damy tu. A tą drugą damy tu. Będzie dobrze chyba. Chyba się nie obrazi na mnie.
Takie lampeczki dwie chcesz, tak? Dobra, tak ci je umieszczę. Wannę chcesz? No nie tak. W sumie. Moment, bo czy ona by... Czekaj, ta widzowie. Jak ona wejdzie... No nie tak. Ona wejdzie tak. No widać, że... No. Że wejdzie. To jest git. Zobaczcie widzowie, jaka magia. Pa, tu, tutaj odkręcam kran. A teraz jak go przestawię tu, też leci woda. Dobre, nie? Nowa technologia. Woda na Bluetooth się wlewa po prostu i, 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 i tak to działa właśnie. No, także taka nowoczesna technologia, nie wiem, czy widzieliście widzowie. Gdzie ci ja mam to gościu tutaj dać? Ja ci bym to najchętniej dał tutaj gdzieś. Może coś... Czekaj, bo ty tu masz dużo miejsca. Ja ci to gdzieś tu dam, o. Też będzie chyba git. To chcesz, to ja ci to dam. No, tam w rogu. I chyba do następnej pracy trzeba iść. Trzeba zarabiać widzowie, bo to dom zamierzam tutaj w tym, tym kupić nowy. O, ale syf. Ludzie to takie nie dbają, tak nie dbają o te rzeczy. No, chcę sprzedać, a nie otworzyć te drzwi. Widać, że wszystkie do wymiany, bo też to nie da się tak żyć po prostu, kurde, widzowie.
Coś tu jeszcze masz? Chyba nie, okej. Eee, jeszcze te drzwi na pewno. Te drzwi. I, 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 i to okno. I to. I to. Okej. Teraz można zacząć zbierać śmieci. Ciekawe, ile zarobię za to wszystko. Ale kuchnia. Kuchnia, kurde, jaka ładna kuchnia tutaj. Mm. Okej. O, dobra, da się sprzedać. Idziemy dalej robić. Tu coś... Nie, chyba nie. Chyba tylko w środku chcesz, gościu. O. Tu. O, na... Na piętrze są jeszcze cztery pokoje. Ale to na spokojnie, widzowie. To się ogarnie. I będzie dobrze. Okej, dobra, da się sprzedać. Da się zebrać. I dobra. I teraz tutaj też. To tutaj. Okej, gościu. I co tu jeszcze? Ja sobie, widzowie, wolę wyczyścić wszystko. I dopiero wtedy, ale...
No. Mm. Gdzie? A tu jeszcze zbrut. No nie zauważyłem go. Okej. Drzwi chcesz, mówisz, gościu. Masz drzwi. Mówisz, że chcesz drzwi. Też masz. Okej. Dosyć szybko nam to poszło. Nie, chciałem to posprzątać. I drzwi w takim razie powymieniać. Jak ja widzę. A jednak nie. Dać. O, o. O, gościu masz. Czekaj. Nie tu. O, o, tu, o. Masz, może strać do woli. Nie, no widzowie, mu to... Tylko jak mu to dać, bo... Chyba będzie chciał mieć prysznic bardziej, nie? To... Aha. To by bardziej pasowało dać mu tak. I to tak. Umywalkę to... Nie wiem, może tu damy. Masz ten kran. No nie wiem. Kurde, no ciężko, tu mało miejsca ma ten gość też. Dobra, wróg ci to tam dam. Powinno być git chyba. Dobra. To pewnie też tylko okno i tapetę jakiegoś gościowi, bo ja to widzę. No. I gdzie jeszcze kuchnia?
No, także widzicie, no takie jaja, woda się wlewa do wanny przez Bluetooth. Także no, takiego czegoś to chyba jeszcze nie było, nie? Widzowie, to toż taka nowoczesna technologia w tych czasach. No i, i, i to jest ro robota. No, nie chcę usiąść, ja chcę to sprzedać. Okej. A jeszcze to jest okno do sprzedania. O, tajemnicze drzwi. I nie ma już ich. Widzowie, to patrzę, że to, to nawet zadbane jest. To tylko okno pewnie będzie trzeba wstawić, nie? Nie? A co jeszcze? A, drzwi. Faktycznie. No i macie już ten. Dajcie mi święty spokój. Nie, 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 nie ma z tej strony okna. Halo, panie brudzie. Gdzie ty jesteś? Tu się ukryłeś. O ty. Dobra, ale jest, jest git. Czego to tak nie mogę tego postawić? Bądź git. I pa patrz, tak widzowie, z powrotem to samo. Patrz, tu zamontuję i się wlewa, nie? Ale jak ja to zamontuję tu, też się wlewa.
Widzicie to, nie? No to mówię przecież. Ta woda też tak się wlewa. Fajnie, no nie. A ja mu kibel tu postawię. Pewno się nie obrazi gościu. Jak w łeb dostanie od kogoś drzwiami. I tylko dwa pokoje zostały nam jeszcze te dwa. Okno, chodź tu. Sprzedam ci. Gdzie ty jesteś? O, tu jest. To miało być okno i drugie okno. I drzwi. Ciekawe, ile zarobię też, widzowie, za tą robotę. Bo to jest też ważne. Te dwa okna sprzedajemy. I tak. Te dwa okna wstawiamy. Dobra, wyczyszczę zaraz. Moment. Yy, I drzwi, tak. To drzwi były te. Tak, tak, widzowie, nie ma co się przejmować. Yy, okej. Także dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego odcinka. I zapraszam na kolejny narka.